A więc z ciężkiego terenu przywozimy upragniony punkt 2-2 w bardzo dramatycznych okolicznościach. Przegrywaliśmy już w piątej minucie 1-0, potem przegrywaliśmy 2-0. Potem straciliśmy zawodnika w drugiej połowie, Józka, Grzesia Józwę, jak się mówi Józek. Moim zdaniem w tym meczu sędzia troszeczkę pochopnie postąpił, dając mu tą drugą żółtą kartkę. No niemniej graliśmy w osłabieniu i tutaj należą się wielkie brawa przede wszystkim naszej młodzieży, bo młodzież weszła w bardzo ciężkiej sytuacji dla nich, tak naprawdę przy bardzo niekorzystnym wyniku, a mimo wszystko pokazali, że to są dzieci, na których trzeba naprawdę stawiać. Ja tylko przypomnę, 16 lat Andrzej Kosiński, 17 lat Krystian Królikowski, nie mniej starszy Grzesiu Arciuszkiewicz czy Rafał Iwaniuk. To są wszystko bardzo młodzi ludzie, nasi wychowankowie i to jest powód do dumy. Mówię, bo dla nas te punkty są bardzo potrzebne po meczu ostatnim z Muńkami, gdzie miałem wielkie pretensje właśnie za brak ambicji, zaangażowania, a dzisiaj pokazali w 10, jak ambicja może wiele zdziałać i naprawdę chwała im za to i cieszymy się bardzo, wracamy do Bielska bardzo szczęśliwi, z punktem, z gorącego terenu. Mam nadzieję, że w następnym tygodniu będzie nie mniej dobrze. Mam nadzieję, że jeszcze lepiej. Dziękuję.